Witam, moi drodzy. Karty na piętnastego października. Zobaczmy, co tu w tych kartach. Co tu ciekawego można zobaczyć na piętnastego. Zobaczmy, jakie energie, co będziecie mieć w głowie. Sprawdzamy. Praca, dom. Co przyjdzie nieoczekiwanie? Jaki jest wynik jutrzejszego dnia? Hmm. Jaka będzie wasza rola? Zdrowie. Co wy macie w głowie? Zobaczmy. Miłość. Jutro. I wiadomość z góry dla was. No zobaczmy w pracy. O, tu kurde idziecie po zwycięstwo, tu się nikogo nie boicie, nie zawahacie się po prostu. No, macie powera, macie siłę, nie liczycie się ze zdaniem innych. Jeżeli macie do odniesienia jakiś sukces, to jutro macie powera. Jutro czujecie e, moc tutaj, siłę, energię, ale trochę po trupach muszę wam powiedzieć. Może będzie trzeba jutro zawalczyć o to, co wasze w pracy. Dlaczego? A może dostaliście jakieś nowe stanowisko, a może dostaliście jakieś pieniądze, a może podwyżkę, a może uważacie, że ta praca, coś się zaczyna dziać w tej pracy dobrego dla was i tu idziecie po trupach. Taka energetyka. Hmm. Wierzycie bardzo tutaj, że mm, oczywiście to nie dla wszystkich, to dla niektórych, że to, co rozpoczęliście, to będzie miało bardzo pozytywny rozdźwięk gdzieś w przyszłości. Co w domu? Zobaczmy. A w domu to chyba mężczyzna rządzi. Albo będzie trzeba wydać na coś, albo mężczyzna zarządza pieniędzmi. E, może tutaj przy domu ktoś was będzie chciał otoczyć troską. Tu jakieś w ogóle plany są fajne. Mm, wiadomości przychodzą dobre. O, jeżeli jesteście w jakimś partnerstwie albo w, w relacji, związku, to na pewno karty pokazują tutaj, że mm, przychodzą dobre wiadomości, sytuacja finansowa się odmienia. Kurczę, może trzeba będzie zarzucić dotychczasowy plan. Nawet karty tak pokazują, że może trzeba będzie zarzucić, odłożyć gdzieś dotychczasowy plan, bo będzie lepszy. Tak? Dobre wiadomości o pieniądzach, a może ktoś chce wam tutaj pomóc, jeżeli jesteście singlami, to karty mówią o tym, że może przy domu się okazać, że ktoś wam tutaj chce w jakiś sposób pomóc, otoczyć was, nie wiem, troską. Tutaj sytuacje takie fajne finansowe się pokazują, tak jakby miały przyjść jakieś pieniądze, przy, przychodzą w ogóle jakieś wiadomości fajne jutro i może trzeba będzie odłożyć plan, który mieliście do tej pory, bo będzie lepszy. E, teraz jaka jest jutro wasza rola? No, wy tutaj otwieracie się, kurczę, na świat. Jaka jest wasza rola? W, <laughs> tak jakby wmówić wszystkim dookoła, że wszystko, co złe, się skończyło I że może być już tylko lepiej. Tu jest odetchnięcie z ulgą. E, jakby karty pokazują. Jaka wasza rola? Może będzie trzeba coś załatwić, e, z jakąś sprawę, e, z, nie wiem, z kimś, kto mieszka za granicą. Mm, tak karty pokazują. Nowe sprawy, nowe projekty też może będą wam tutaj, mm, może będą ważne. Hmm. Ale zobaczmy. No tu jest takie otwarcie się na świat, wam powiem szczerze. Odetchnięcie z ulgą, taka wasza rola. Tak jakbyście mieli przy okazji powiedzieć, wmówić innym, że e, tu tylko może być lepiej. Że życie jest piękne. <laughs> Dosłownie. Co przyjdzie nieoczekiwanie jutro? Hmm, może ktoś zadzwoni z przeszłości. Może odezwać się jakaś rodzina, e, a może odezwać się ktoś, kogo dobrze znacie, ale z przeszłości. E, tutaj albo sprawy jakieś rodzinne, ale rodzi- ta rodzina, tak karty pokazują, że jest dalej. E, co przyjdzie nieoczekiwanie. A może ktoś się będzie chciał z wami spotkać, tak? E, kogo dawno nie widzieliście. Nie, to sprawy rodzinne będą. Hmm. Tu sprawy rodzinne na pewno. A jak nie rodzinne, to pokazuje się, że może odezwać się do was osoba, z którą mieliście wielką, piękną namiętność. Jaki rezultat jutrzejszego dnia? Mm, brak decyzji. Wstrzymam się jeszcze z decyzją, bo to jeszcze nie jest odpowiedni czas na jakąś decyzję. Wstrzymacie się. Dlaczego? Przy was są szanse. Ale karty mówią o tym, że trzeba zmienić zdanie na temat tych szans, bo tu na zdrowie wam nie wyjdzie. Być może dobrze czujecie, że coś nie do końca powinniście stworzyć, zrobić, zrealizować, bo chcecie, żeby wyszło na waszym. I karty mówią, tak naprawdę pokazują tutaj sytuację, że trzeba zmienić zdanie, bo szansa, która do was przychodzi, wcale nie jest szansą. Wy to czujecie, wyczuwacie być może nawet intuicyjnie. Żeby spaść na cztery łapy i żeby wyszło tak, jak wy chcecie, to tu karty mówią, że będzie trzeba zmienić zdanie, bo ty być może nie podejmujesz decyzji, nie robisz czegoś, bo ty czujesz, że to nie do końca dla ciebie jest. W zdrowiu, jak tam? Uważajcie na kolana, tak? Tu karty pokazują. A raczej, żeby y, uważać y, jakby na kolana. Mm, kolana, rwy kulszowe jakieś ratunku y, tutaj, żeby nie było, że jutro nie będziecie mogli rano wstać. E, oczywiście tu nie ma jakichś strasznych, złych kart. Ja takich kart wam zresztą nigdy bym nie przeczytała. Mm, natomiast no, oczywiście powiedziałabym, gdyby miało coś się wydarzyć bardzo złego. Tutaj nie, tutaj chyba rwa kulszowa, słuchajcie, kolana, e, tak jakby po krzyżu was ciągnęły, byście nie mogli wstać. Dosłownie w ten sposób.
Co wy będziecie mieć jutro w głowie? Zamknąć jakieś sprawy, które czekają. Może jakieś finansowe rzeczy popłacić tutaj, albo domknąć jakieś sprawy i mieć z głowy. W ten sposób się pokazuje, że jutro będziecie mieć w głowie, w głowie zamknąć, nie wiem, popłacić, zrobić, bo tu karty mówią o tym, że trzeba w coś zajrzeć, trzeba się skupić, trzeba coś wypełnić, trzeba coś zrobić, takiego związanego z dokumentami, z jakimiś takimi osobistymi rzeczami. Na tym będziecie się chcieli skupić, żeby mieć to już z głowy. A co w miłości jutro? Hmm. Trochę pustych marzeń. Tutaj karty pokazują, że jeżeli chodzi o miłość, to coś mogło się wydarzyć, nie wiem, parę miesięcy temu i nie macie zdania do tej pory jakby do końca wyrobiono, wyrobionego o tej całej sytuacji między ludźmi tutaj. Mm, dużo pustych marzeń. Tak jakbyście wierzyli w to, że jeszcze coś można by było zrobić, coś można by było zadziałać w stosunku do jakiejś osoby, nie wiem, z którą się spotykaliście, z którą byliście, którą mieliście na myśli parę miesięcy temu, tak? W którą może wierzyliście. Hmm. Między ludźmi tutaj jest, wiecie co, no właśnie postrzeganie jakiejś sytuacji przez to, co się wydarzyło w przeszłości. Dlaczego? Bo było odejście. Podejrzewaliście być może kogoś, że ktoś tam kogoś gdzieś na dwa fronty. No tu karty mówią, że sytuacja mogła nie rokować za bardzo między ludźmi, ktoś komuś nawet zrobił przykrość. Jedna osoba mm, jakby pokazuje się w wielkiej mocy takiej po tym, co się wydarzyło, a druga jest w takich pustych marzeniach. Tak jakbyście mieli do czynienia z marzycielem czy z marzycielką, a między wami jest mętlik w głowie. Cały czas postrzeganie sytuacji między wami przez to, co się wydarzyło wcześniej. A jaka jest wiadomość z góry? Hmm. Trochę za bardzo was dotyka wszystko, co was spotyka, tak? Trochę za bardzo skupiacie się, tak jakby karty mówią, on, skupiacie uwagę na negatywach. Być może jest to taka pora roku, że trochę się mniej dzieje i tak dalej. Karty tak naprawdę mówią o tym, że zadzieje się w waszym życiu. Ja uważam, że całkiem niedługo. Tutaj karty mówią, że do miesiąca tak naprawdę coś się wydarzy, coś się zadzieje. Nie powiem wam co, bo tutaj karty pokazują, że spotykacie na drodze swojej drodze kogoś, kto zmienia wasze podejście do życia. Jeżeli na dzień dzisiejszy was wszystko tak dotyka, jesteście trochę tak jakby w smutku, czy, czy tak uważacie, że kurczę, za dużo złych rzeczy do mnie przychodzi ostatnio, To karty mówią o tym, że po pierwsze, jeżeli tak jest, że dotykają Was różne rzeczy, to też karty mówią o tym, że, że dajecie sobie jakby mm, trochę wchodzić na głowę, tak? Tutaj trzeba zawalczyć najprawdopodobniej z tą sytuacją, e, powiedzieć komuś, jeżeli ktoś Was męczy, ktoś Was dołuje i tak dalej, to tak, rozejrzyjcie się wokół, zobaczcie, kto Was najpierw męczy i dołuje, a potem zróbcie z tą osobą porządek, tak? Bo ktoś tutaj ma w ogóle negatywny bardzo wpływ na Was. Nerwowe nastawienie tej osoby, może musicie się rozejrzeć dookoła i naprawdę za, rozejrzyjcie się i zatrzymajcie się na chwilę, żeby zorientować się, mm, czyja zła energetyka Was dotyka, tak? Bo tu karty mówią, że ktoś Wam wchodzi na głowę i Wy tego do końca nie widzicie, natomiast może zarażać wam, Was taką, nie wiem, złą aurą tak naprawdę. Ale karty z góry mówią, nie martw się, przepędź tutaj te negatywne, złe energie, bo do miesiąca czasu wydarzy się coś fajnego. Tak jakby miało się, nie wiem, przyjść do Was, mielibyście kogoś spotkać na swojej drodze życia, kto spowoduje, że się zadzieje, że wyjdziecie z domu, że, że będą jakieś fajne nowe wydarzenia, a może nawet i znajomość. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, do usłyszenia.